Daniel Klusek, witam Państwa i zapraszam na Środowy Obserwator. Szansa dla pacjentów na szybsze wykonanie badań i zabiegów kardiologicznych w Wojewódzkim Szpitalu Specjalistycznym w Słupsku. Szpital zaprasza pacjentów posiadających skierowanie z poradni kardiologicznej.
Termin oczekiwania pacjentów na badania i zabiegi z zakresu kardiologii w słupskim szpitalu w ramach NFZ wynosi maksymalnie 3 tygodnie, natomiast w przypadkach pilnych maksymalnie tydzień. Dotyczy to koronografii, implantacji stymulatora serca, defibrylatora serca, CRTD, rejestratora pętlowego, badania elektrofizjologicznego oraz ablacji zaburzeń serca. Badania i zabiegi wykonywane są przez oddział kardiologiczny Słupskiego Szpitala.
Choroby kardiologiczne tak naprawdę mają dużo wyższą śmiertelność niż zakażenie koronawirusem i nie możemy zostawiać pacjentów kardiologicznych w domu nieleczonych. Podjęliśmy wysiłek, żeby zwiększyć możliwość obsługi pacjentów oczekujących w domu na planowe zabiegi kardiologiczne. Zwiększyliśmy w tym momencie ilość przyjęć planowych trzykrotnie, żeby pacjentów oczekujących w domu i w momencie przygaszenia tak naprawdę epidemii jak najszybciej wykonać planowe zabiegi i jak najszybciej udostępnić pacjentom nowoczesne metody leczenia, gdyby w przypadku zaostrzenia epidemii musieli przebywać dalej w domu.
W sprawie badań i zabiegów pacjenci mogą kontaktować się z sekretariatem oddziału pod numerem telefonu 59 84 60 440 lub za pośrednictwem poczty elektronicznej kardiologia@szpital.slupsk.pl. Szczegółowe informacje dostępne są na internetowej stronie Słupskiego Szpitala.
Jedna z najpiękniejszych słupskich kamienic, wieloletnia siedziba banku BGŻ, a ostatnio BNP Paribas, została wystawiona do sprzedaży. Budynek z początku ubiegłego wieku może zmienić właściciela za 4 250 000 złotych. Nie jest to jedyny gmach po banku, który można kupić w Słupsku.
Kilka tygodni temu bank BNP Paribas przeniósł się z dotychczasowej siedziby przy Placu Zwycięstwa 2 niemal po sąsiedzku, bo do Złotej Kamienicy przy Placu Zwycięstwa 11. Zabytkowa kamienica z 1908 roku stoi więc pusta. Bank właśnie wystawił ją na sprzedaż. Czterokondygnacyjny, podpiwniczony budynek może zmienić właściciela za 4 250 000 złotych. Nowy właściciel może przyjechać samochodem, bo do nieruchomości należy też 52-metrowy garaż wybudowany w połowie ubiegłego wieku, znajdujący się na podwórzu. Nie wiadomo, czy zabytkową kamienicą interesują się już potencjalni nabywcy. Trzeba tylko mieć nadzieję, że perełka słupskiej architektury nie podzieli losu innego, pobankowego gmachu znajdującego się nieopodal, bo przy ulicy Anny Łajming 6. Ta kamienica z 1930 roku przez lata była siedzibą banku PKO SA, o czym wciąż zaświadcza tablica informacyjna znajdująca się tuż za drzwiami głównymi. Już 8 lat nieruchomość nie może znaleźć nabywcy. Bank początkowo chciał za kamienicę 3 miliony złotych, teraz można się stać jej właścicielem już za mniej niż 2 miliony złotych. Chętnych, co widać po stanie, w jakim jest ten budynek, brak.
Choć zwykle pracowały już od wiosny, w tym roku dopiero teraz zapełniły się wodą. Mowa o słupskich fontannach. Część z nich działa jeszcze w ramach rozruchu technicznego, inne już na stałe.
W tym roku Zarząd Infrastruktury Miejskiej zwlekał z decyzją o włączeniu słupskich fontann. Wszystko w związku z obostrzeniami sanitarnymi spowodowanymi epidemią koronawirusa. Decyzja już jednak zapadła, a w fontannach pojawiła się woda. Od tego tygodnia pracują wszystkie 4 miejskie fontanny w Parku Kultury i Wypoczynku, a także w parkach Sienkiewicza, Waldorfa i Powstańców Warszawskich. W tych dwóch ostatnich miejscach podświetlana woda z dysz leci już od kilkunastu dni. Wszystko w ramach rozruchu technicznego fontann, które dopiero co zostały wybudowane. W niecce fontanny w Parku Sienkiewicza także stoi woda. Wszystko po to, by sprawdzić jej szczelność po zakończonej niedawno modernizacji. Ta fontanna lała wodę również technicznie w ubiegłym tygodniu. Niebawem tryskać będzie już na stałe. Sucha od ubiegłego roku była natomiast największa miejska fontanna w Parku Kultury i Wypoczynku. To jednak już się zmieniło. Od początku tygodnia zarówno ona, jak i inne miejskie wodotryski pracują już normalnie i będą lać wodę do późnej jesieni tak długo, jak pozwolą na to warunki atmosferyczne. Przedstawiciele Zarządu Infrastruktury Miejskiej przypominają jednak, że fontanny to nie basen, nie służą więc do kąpieli. Woda w nich znajduje się w obiegu zamkniętym, co może być niebezpieczne dla użytkowników w przypadku przedostania się do niej wirusa.
Słupsk sprzątany jest nie tylko na ziemi, ale również pod nią. Właśnie trwa akcja czyszczenia zbiorników kanalizacji deszczowej. Wszystko po to, by śmieci nie trafiały wprost do rzeki, a deszczówka nie zalewała miasta.
Czyszczeniem osadników we wpustach kanalizacji deszczowej zajmuje się specjalistyczna firma z Bydgoszczy. A to właśnie w osadnikach zbierają się ziemia, śmieci i frakcje ropopochodne, które wraz z deszczówką spływają do osadników, czyli do zbiorników pod jezdniami. W Słupsku od kilku tygodni trwa właśnie akcja czyszczenia osadników. Podobne prowadzone są średnio 2 razy w roku. Ze zbiorników do specjalnego pojazdu zasysane są ziemia i inne śmieci, a po wszystkim osadniki są opłukiwane wodą pod dużym ciśnieniem. Czyszczenie jednego osadnika pod jezdnią trwa kilka minut. Podczas takiej akcji mogą występować niewielkie utrudnienia w ruchu. Dodatkowo co najmniej raz w roku czyszczone są separatory. To kolejna zapora dla płynących z deszczówką śmieci przed ich przedostaniem się do rzeki. Dzięki takim pracom nie tylko czystsza jest Słupia, ale też studzienki nadążają z odbieraniem deszczówki również podczas nawalnych opadów.
Kolejny raz zmagali się słupscy i nie tylko słupscy szachiści. W świetlicy Polskiego Związku Niewidomych odbył się czwarty turniej ósmej edycji Grand Prix Miasta Słupska w szachach szybkich.
W turnieju wystartowało 14 szachistów, tym razem zwycięzcą okazał się Damian Wenelski z Malechowa, który zgromadził 8 punktów. Na drugim miejscu uplasował się Dymitry Aniskiewicz z Ustki, który zdobył 7,5 punkta, a trzecie miejsce wywalczył Dymitry Pylyp ze Słupska, gromadząc 7,5 punkta. Kolejne miejsca zajęli Zbigniew Mielczarski ze Sławna i Tadeusz Dubel ze Słupska. W klasyfikacji generalnej po czterech turniejach prowadzi Dymitry Aniskiewicz z wynikiem 100 punktów, drugi jest Zbigniew Mielczarski, który ma na swoim koncie 96 punktów, a na trzecim miejscu jest Damian Wenelski z dorobkiem 90 punktów. Organizatorem turnieju jest Integracyjny Klub Sportowy Zryw. Kolejny turniej odbędzie się wyjątkowo w sobotę 8 sierpnia bieżącego roku.
Nad ustecką plażą znowu powiewa błękitna flaga. Władze miasta i ratownicy odebrali to prestiżowe wyróżnienie.
Ustecka Plaża Wschodnia kolejny raz otrzymała błękitną flagę. Wyróżnienie przyznawane jest tylko najczystszym kąpieliskom. Błękitna flaga potwierdza funkcjonowanie z poszanowaniem dla środowiska naturalnego oraz spełnienie wszystkich kryteriów określonych w międzynarodowym certyfikacie z zakresu jakości wody, informacji i edukacji ekologicznej, bezpieczeństwa zarządzania środowiskowego.
Błękitna Flaga jest międzynarodowym wyróżnieniem ekologicznym przyznawanym kąpieliskom i marinom. Jest to obecnie najbardziej uznane tego rodzaju wyróżnienie na świecie.
W trakcie uroczystości przekazania błękitnej flagi burmistrz Ustki Jacek Graczyk zapowiedział, że kurort w przyszłym roku będzie się starał o wyróżnienie dla plaży zachodniej.
Trzeci w tym roku bieg w ramach Grand Prix Ustki odbędzie się już 8 sierpnia. Tym razem biegacze wracają na normalne trasy.
Ostatnie usteckie biegi miały charakter wirtualny. Zawodnicy biegali indywidualnie. Teraz biegi wracają do normalnej formuły. Trzeci w tym roku bieg w ramach usteckiego Grand Prix odbędzie się na tradycyjnej trasie.
Niezmiernie miło jest mi Państwa zaprosić już 8 sierpnia na kolejny bieg, trzeci bieg Usteckiego Grand Prix w tym roku. Tym razem ten bieg odbędzie się już normalnie. Startujemy z Traktu Solidarności. Biuro zawodów będzie czynne od godziny 8:30. Oczywiście ta impreza to nie tylko bieg, to również marsz Nordic Walking. Wystartujemy z marszem Nordic Walking o godzinie 9:30. Są jeszcze wolne miejsca, więc zapraszam Państwa do zapisów. A sam bieg trasą dziesiątki z hakiem, znaną trasą, wystartuje o godzinie 12.
Dla uczestników przygotowano szereg atrakcji. Jedną z nich będą ciekawe pakiety startowe. Grand Prix Ustki na stałe wpisało się w imprezy biegowe na Pomorzu. Impreza przyciąga setki biegaczy i miłośników Nordic Walking.
Na koniec mamy dla Państwa bardzo smutną informację. Nie żyje Zbigniew Marecki, jeden z najstarszych stażem i najbardziej rozpoznawalnych słupskich dziennikarzy. Przez niemal 30 lat pracował w redakcji Głosu Pomorza, wcześniej był nauczycielem języka polskiego, pełnił też funkcję miejskiego radnego. Przez kilka lat współpracował z redakcją telewizji Słupsk. Pisał głównie o ludziach, mieszkańcach Słupska i regionu. Opisywał ich wspomnienia, codzienne troski i sukcesy. Choć pochodził z Wielkopolski, to Słupsk był jego ukochanym miastem. I tutaj już zostanie. Zbyszku, dziękujemy za Twoje publikacje, a ja dziękuję za możliwość pracy i rozmów z Tobą przez ostatnich kilkanaście lat. Aniu, Mateuszu, Szymonie, myślami jesteśmy z Wami. I tą informacją kończymy Środowy Obserwator. Na jutrzejsze wydanie zapraszam w imieniu Małgorzaty Maciejuk. Do widzenia.